Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci ogólne omówienie głośnika hykker z Biedronki. Tak więc na początku możemy zacząć od przodu. Mamy tutaj taki materiał na naszych głośnikach. Mamy tutaj też diodę, która wskazuje na to, czy głośnik jest połączony, tak jak teraz, świeci się cały czas, lub czy jest w trybie parowania,
Głośnik gotowy do sparowania.
jeśli miga.
Głośnik połączony prawidłowo.
Mamy tutaj też czerwoną diodę, która wskazuje to, czy głośnik się ładuje. Jeżeli podepniemy go do ładowania, będziemy mogli zobaczyć, że zaczęła świecić się czerwona dioda, wskazująca właśnie to, że głośnik się ładuje. Mamy też zaokrąglone rogi w tym głośniku. Cały głośnik jest pokryty plastikiem oraz na nim jest taka guma, która, no, jak się zeskrobie, to tutaj widać, że zaczyna robić się taka e, niematowa, tak jak właśnie ma być, tylko jest już e, błyszcząco. Na dole mamy naklejkę o takich ważniejszych informacjach o tym głośniku. Mamy tutaj na przykład numer partii głośnika, czy do kogo należy oraz gdzie jest wyprodukowany. Mamy tutaj też taką e, przywieszkę. Możemy na przykład przypiąć sobie ten głośnik do spodni i sobie z nim chodzić. Z tyłu głośnika mamy napis producenta oraz parę wejść i przycisk. Przycisk służy do wyłączania, jeżeli mamy na off, i włączania głośnika, jeżeli przełączymy na on.
Głośnik gotowy do sparowania. Głośnik połączony prawidłowo.
Mamy tutaj też gniazdo ładowania U S B typu mikro. Mamy też gniazdo na kartę pamięci oraz gniazdo U S B typu A. Tym oraz tym gniazdem możemy odtwarzać muzykę. Jeżeli sobie wsadzimy tutaj kartę pamięci,
Odtwarzanie z karty pamięci.
będziemy mogli odtworzyć sobie
Głośnik gotowy do sparowania.
z karty pamięci jakieś rzeczy
Głośnik połączony prawidłowo.
lub tak samo z yy, gniazda U S B. Na górze mamy też cztery przyciski. Pierwszy z nich służy do włączania parowania w głośniku lub przełączania się między właśnie urządzeniem U S B, kartą pamięci, jak i połączeniem Bluetooth. Następny przycisk jest to przycisk ściszania, jeżeli przytrzymamy, oraz pomijania, przepraszam, cofania piosenki, jeżeli naciśniemy.
Następny przycisk jest to plus i nim możemy podgłaśniać nasz głośnik aż do takiego dźwięku. Ten dźwięk wskazuje maksymalny poziom y, głośności, jaką może osiągnąć ten głośnik, ale jako głośność samego głośnika, ponieważ głośność w telefonie możemy jeszcze zwiększyć, więc sama y, maksymalna głośność głośnika to nie jest, jest to tylko maksymalny poziom, na jaki można podgłośnić akurat sam w sobie głośnik. Jeżeli naciśniemy tego plusa, będziemy pomijać piosenki do przodu, czyli przesuwać do następnej. I ostatni przycisk jest to przycisk, tutaj taki znak y, mniejszości i po naciśnięciu go będziemy pauzować i wznawiać naszą piosenkę czy też film. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!